Pralka, Frania, żołnierze Wojska Ludowego, Wojska Polskiego, przedstawiciel Milicji Obywatelskiej oraz my, czyli plan nowego filmu.
Tak jest, film nazywa się Sztos dwa i gromadzi mnóstwo gadżetów z epoki, a także mnóstwo aktorów z naszej epoki. Zobaczcie.
Olaf Lubaszenko, reżyser. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja pana wszystkie filmy polskie i zagraniczne. Ten młody człowiek, który y, z twarzy podobny jest zupełnie do nikogo. Odwróć się, młody człowieku. <clears throat> Przedstaw się.
I'm not sure. Harrison Ford. Um, Tak.
Skończyłeś na dzisiaj.
To włos chyba Lubaszenki tutaj.
To jest wąs Lubaszenki.
Parcia na szkło.
Podaj mi dłoń, podaj mi rękę. Chcę znów pojechać na drugą czasu pętlę.
Zacznijmy. Kożuszek, pierwsza klasa.
Kożuszek, wiadomo. No to tam szaliczek ten.
Yeah!
Natomiast chodzi o to.
Picasso!
Ja miałem też takiego misia sztucznego miałem. Tego, to się, to się, jak to się mówi, że to się zamawiało, zamawiało się u krawca, obstalowywało. Tam na obstalunek on takie mierzył i po pół roku miałeś misia, jak już było lato.
Dobrze się czujesz w tym wszystkim? Ciuszki pasują, może być?
No widzisz, to jest dosyć takie oldschoolowe.
Skórka jest zupełnie trendy.
W porządku.
Tak, skórka jest okej. No, sweter jest taki trochę babci, babciny, ale...
Uwaga. Raz. Dwa. Trzy.
Mam oczywiście Patka. Ale to nie jest prawdziwy, także wiesz, spokojnie. Ten już nie chodzi.
No i Rolexik, który mi się troszkę rozpadł <laughs> w czasie zdjęć, prawda? Bo on niestety gubi szybkę. Ale jest.
<laughs> Borys dzisiaj w samochodzie, on z kolei ma tam z jakiegoś Rolexa, zaczął klaskać, wypadło szkiełko.
Także o.
Ale powiem ci, Borys, w latach osiemdziesiątych tutaj kamienicę na Monciaku miałeś na swoich rękach, nie? Jak nie dwie.
Żeby jedną.
Jeszcze raz przeżyć to, co się przeżyło, choć wszystkim wokół lat już przybyło.
Na głowie treska, moi drodzy, przecież to zupełnie inny Cezary.
Nie, nie Przyznałem się, rzeczywiście mam treseczkę tutaj.
W ogóle nie widzę, ale słyszałem. Czapa.
Może to jest dobrze, bo mi jest cieplej <coughs> w głowie, bo to działa jak czapka, tak.
Ty masz taką jedną z bardziej makabrycznych rzeczy, którą może sobie mężczyzna, aktor wyobrazić.
Broda?
No to jest straszne. Kiedyś to przyklejano, to jakaś rzeźnia.
Wiesz co, kiedyś były jakieś takie dziwne środki, mastiksy jakieś i to było, to było straszne rzeczywiście, ale dzisiaj, dzisiaj ten klej jest jakiegoś innego rodzaju. To nawet nie szczypie, nie boli, nie swędzi, tak mogę spokojnie chodzić, pływać.
Na stos rzuciliśmy swój życia los, życia los.
Ale szalony operator, ja cię.